Cześć, tu Mikołaj z bloga Comixxy. Zapraszam Was na podsumowanie roku 2024 i moje małe topki. Topki te zawierają komiksy, które udało mi się przeczytać w 2024 roku, a konkretna liczba to 308. Tyle komiksów udało mi się zakupić, no może więcej. Część pozycji tutaj leży i jeszcze nie przeczytana. I z tego wszystkiego przeczytałem 308 komiksów, żeby być bardziej precyzyjnym również zinów i autorskich produkcji. 1264, kolejna liczba, jest to liczba pozycji, którą możecie dostrzec na portalu Aleja Komiksu. Jest to liczba produkcji, które według tego portalu zostały wydane w Polsce. Co niekoniecznie oznacza, że to są wszystkie, ponieważ komiksy wydawane są przy różnej formie i niekoniecznie rejestrowanej przez ten portal, jak i inne miejsca. Ogromna ilość, nieprawdaż? Naprawdę jest z czego wybierać. Zaprezentuję Wam pozycje, które wybrałem, które uważam za najlepsze w roku 2024, które udało mi się przeczytać i które definiują mój aktualny gust, który zmienia się z czasem. To jest bardzo ważna rzecz. Rok temu wybierałem co innego, 2 lata temu wybierałem co innego, inne typy komiksów, inne historie, co innego leżało mi na sercu. Zaczynamy od najlepszego komiksu zagranicznego wydanego w Polsce. Miejsce 10. Fantastyczna czwórka, tom 4. Autorstwa Jonathana Hickmana, opublikowane przez wydawnictwo Storyhouse Egmont. Dlaczego ten tom? Cały run jest genialny. Już gościł w mojej topce, która pojawiła się kiedyś na blogu Comixxy, ale ten run to jest przykład, jak genialnie podsumować całą swą historię i zamieścić piękny, długi, kilkudziesięciostronicowy epilog, który daje tyle samo satysfakcji, co czytanie ogólnej historii. Świetna rzecz, polecam cały run. Takich rzeczy jest naprawdę mało w świecie superbohaterów. Skorpion, Steven Desberg i Enrico Marini, opublikowane przez wydawnictwo Storyhouse Egmont. Komiks, świetna przygoda w klimacie płaszcza i szpady, definicja akcyjniaka. Nie ma, moim zdaniem, lepszego komiksu wydanego w Polsce, który tak by prezentował akcję, jak właśnie Skorpion. I dlatego miejsce 9. Dlatego piękne rysunki Enrico Mariniego. Ach, jak te kobiety wyglądają na rysunkach. Miejsce 8. Manga Krew na szlaku Oshimo Shuzo. Jest to niesamowity thriller psychologiczny, który pokazuje, jak miłość matki może zadusić dziecko. To, co się tam wyprawia, to jest niesamowite. Ja dostaję ciarek na ciele i po prostu aż mnie ściska, żeby przerwać lekturę, ale jednak jestem zafascynowany, co stanie się dalej. Naprawdę mocna rzecz. A Krew na szlaku opublikowało wydawnictwo Kotori.
Miejsce siódme, Excalibur Kroniki, opublikowane przez wydawnictwo Lost in Time, a autorami są Jacques-Luc Instin i Alain Briot. Legendy arturiańskie jest to coś, co wielokrotnie rozpala wyobraźnię czytelników, widzów, świat popkultury. Dlaczego nie opowiedzieć tej historii trochę w inny sposób? Nie wiem, czy wiecie, ale Jacques-Luc Instin uwielbia właśnie legendy celtyckie, arturiańskie. Więc przygotował swoją wersję tej opowieści. Jest ona świetna pod względem fabularnym, fajnie to się rozgrywa w wielu wątkach. Narracja prowadzona jest w charakterystyczny sposób, która przeskakuje z jednego miejsca na drugie. A przepiękne ilustracje Briona, to jest po prostu miód na serce czytelnika komiksów. Miejsce szóste. Komiksy z uniwersum Świat Akwilonu. I tu mówię o wszystkich, absolutnie wszystkich. Znowu Jean-Luc Instin się pojawia, plus Nicolas Jarry. Jest to jeden z najlepszych światów fantasy na bazie rozległych, który dane jest mi czytać. Ten rozmiar, ten projekt po prostu poraża, wciąga niesamowicie. Wszystko publikowało wydawnictwo Storyhouse Egmont, które dosłownie za niską cenę sprzedaje poszczególne części tej wielkiej sagi co miesiąc. Miejsce piąte. Świat Arkadiego, Księga pierwsza, opublikowane przez wydawnictwo Lost in Time. Autorem jest Kaza, legendarny francuski twórca, którego kreska i sposób prowadzenia powieści jest nienaganny. Świat fantasy, futurystyczny post-apo przedstawiony w tym komiksie po prostu zachwyca i chce się brnąć w tę opowieść i powoli odkrywać każdy element, każdą kreseczkę na rysunkach i element fabuły. Miejsce czwarte. Droga Manula Senet, wydawnictwo Mandioca. Tu nie ma niespodzianek. Jeden z lepszych komiksów, lepsza adaptacja komiksowa, bo to nie jest oryginalny scenariusz Manula Seneta. Jest to odpowiedź post-apo, która po prostu poraża okrucieństwem, pięknem graficznego wykonania i skłania czytelnika do refleksji. Czy my jako ludzie naprawdę musimy być tacy okrutni i czy zawsze to już musi kończyć się źle? Miejsce trzecie. Starhenge, tom pierwszy, wydawnictwo Labrum. Po raz kolejny jest to wariacja na temat legend arturiańskich, tym razem w wykonaniu Liama Sharpa, którego być może znacie z runu Wonder Woman w DC Odrodzenie. Facet ma wyobraźnię. Przygotował taką interpretację tego świata, własne prawa, które wykorzystuje w opowieści toczącej się w trzech płaszczyznach czasowych. I panuje nad tym. Świetnie to się toczy, świetna opowieść, fantasy, cyberpunk, post-apo, wszystko w jednym. I te rysunki, które nie pokazał Wonder Woman i nie wiem, dlaczego je chował gdzieś za pazuchą.
Miejsce drugie. Niepisane. Opublikowane przez wydawnictwo Storyhouse, autorstwa Mike'a Careya oraz Petera Grossa. Niezwykła opowieść w opowieści. Bohater poczytnej serii, który naprawdę istnieje. Gdyż ojciec postanowił uczynić głównym bohaterem i wielu ludzi myli rzeczywistość z fikcją. I często my tak samo mamy. To jest element naszego życia współczesnego, gdzie królują social media i mamy własne wyobrażenie o gwiazdach. Dochodzi tutaj do fantastycznych wydarzeń. Krzyżowanie realnego świata, literatury i działań ludzkich to jest coś, co króluje w tym i zachwyca. Świetna rzecz, którą polecam przeczytać i odpłynąć wraz z wizją Careya. Miejsce pierwsze. C.E. Jose Roosevelt. Opublikowane przez wydawnictwo Studio Lane. Jest to ogromny komiks, ogromna saga, ogromne, niezależne przedsięwzięcie, które pokazuje, że ludzka wyobraźnia nie ma granic. Roosevelt zrobił to, co lubi najbardziej. Połączył wielowątkową opowieść, wiele gatunków literackich w jedną spójną opowieść, która jest przepięknie zilustrowana realistycznym rysunkiem. Dla takich właśnie komiksów jestem fanem tego medium i kupuję kolejne pozycje. To jest absolutny must have dla każdego, chociaż Studio Lane prowadzi taką politykę, że publikuje ograniczone nakłady. Mam nadzieję, że zrobi dodruk i być może również wy, którzy nie posiadacie tego dzieła, będziecie mogli go zasmakować. Lub kupcie po prostu z drugiej ręki, jeśli wam się uda. Na pewno za ogromną cenę. Czas na drugą kategorię. Komiksy polskie. Tutaj walka była zażarta. Tutaj pozycji było naprawdę dużo. Cały czas polski komiks mnie zaskakuje. No i było mi trudno wybrać te ulubione 10 pozycji. No ale dobra, jakoś musimy to przetrawić. Jedziemy. Miejsce 10. Opowieści grabarza Piotr Wojciechowski. Zostało to wydane przez Kulturę Gniewu. Jak połączyć wierzenia z życiem codziennym w pięknej, sarkastycznej, turpistycznej opowieści? Odpowiedzi udzieli Wam Piotr, który przygotował komiks opowiadający o pomocniku księdza, który ma niesamowite przygody i one zapierają wdech i te rysunki takie turpistyczne, myślę, że to będzie piękne słowo, pokazujące, że wyobraźnia autorów nie musi mieć granic. Po raz kolejny.
Miejsce dziewiąte, Mieszko, tom 6, Niepokój. Przemysław Świszcz, który wydał to w ramach wydawnictwa Grafos. Historia polska jest strasznie zaniedbana w literaturze polskiej, jak i współczesnym polskim komiksie. Przemysław Świszcz naprawia ten błąd, publikuje swoją serię już dosyć od dawna i zachwyca swoimi rysunkami, jak i historią. Jeśli macie ochotę na przeżycie polskiej historii za czasów Mieszka I, jest to pozycja idealna, którą każdy z Was, nieważne czy para się komiksem, czy też innymi mediami, powinien wykorzystać tę sposobność i poznać tę historię. Miejsce ósme. Życie w czasy 2019. Anna Krztoń, która opublikowała to w ramach wydawnictwa Granda. Biograficzne opowieści, tak zwane komiksy krztoniowe. Jest to zbiór scenek z życia Anny Krztoń, która lekko przyprawiła je. To wciąga nawet lepiej niż telenowela w telewizji i czasami łapie aż za serducho i je wykręca i wyrzuca za okno. Szczególnie w tym akurat komiksie ujęły mnie najbardziej dodatki. Po prostu chce się, żeby Ania była twoją najbliższą osobą, którą znasz, twoją przyjaciółką. Miejsce siódme. Prywaciarz. Stworzony przez Jakuba Topora, a wszystko zostało opublikowane przez wydawnictwo Team of Comics. Jakub niezwykły, prześmiewczy, obserwator życia, który podaje historie wytykające wszelkie wady naszego życia. Robi w taki sposób, że aż się cieszymy. I ja się cieszę, bo Prywaciarz jest opowieścią niezastąpioną i mogę polecić każdemu, bo jest na tyle uniwersalna, że każdy ją zrozumie. A przy okazji poczuje się zadowolony, że mu pojechano. Wydział siódmy. Seria tworzona przez Tomasza Kontnego i Marka Turka w ramach wydawnictwa Ongrys. Przygody ekipy przypominającej Wydział Archiwum X z amerykańskiego serialu zachwycają. Czasy PRL-u, tajemnicze sprawy, potwory i stwory, sfera nadnaturalna i rzeczywista, pięknie zespolona w jedną odpowieść, która zachwyca od pierwszego zeszytu do bieżącego. Miejsce piąte. Czarne Serce. Łukasz Godlewski, wydawnictwo Best Comics. Łukasz Godlewski jest jeden z polskich twórców, który zostanie zapamiętany moim zdaniem na dłużej. Jego pozycje są świeże, utrzymane w klimacie grozy, sensacji, wyciągają kwintesencję kultury miejsca, w którym rozgrywa się akcja. Tym razem postawił na Indię i zrobił to, co lubię. Pokazał mi ten świat, otoczył je we własnym rozumieniu i zaprezentował świetną opowieść. Chapeau bas.
Miejsce czwarte. Sława, tom drugi, tworzona przez Łukasza Wnuczka w ramach wydawnictwa Team of Comics. Mitologia słowiańska również jest zaniedbana w literaturze polskiej, jak i w komiksie. Łukasz Wnuczek przychodzi z rozwiązaniem, oferując świetną, rozrywkową serię, gdzie wykreował własny świat na bazie mitologii słowiańskiej i zrobił to w nienaganny sposób, ponieważ każdy z jego tomów czyta się jednym tchem. Świetna rzecz również dla każdej osoby. Miejsce trzecie. Bardo. Daniel Odia, Wojciech Stefaniec, którzy opublikowali to w ramach wydawnictwa Team of Comics. To jest czwarta część całej wielkiej sagi, która finalizuje opowieść o futurystycznym miejscu. Jest to kolejny raz połączenie wielu wątków, wielu gatunków literackich, przepięknych rysunkach Wojciecha Stefańca, które powodują opad szczęki. To po prostu czyta się jednym tchem, się chłonie ten świat i pokazuje po raz kolejny, jaka ludzkość jest okrutna i przestrzega nas przed takimi właśnie zachowaniami. Miejsce drugie. Zamaskowana. Historia i rysunki stworzone przez Kasię Mazur w ramach wydawnictwa Kultura Gniewu. Kasia Mazur, autystka. Komiks opowiadający właśnie o tym, jak to jest być autystką. To nie jest poradnik. To jest pokazane czarno-białym, jak wygląda życie autystyka. Nieciekawie, czasami zabawnie, czasami smutno. Po prostu takie jest. Życie w najczystej postaci, aż się współczuje Kasi. Jak i się razem z nią czasami śmieje. Świetna rzecz, która uderza przy odbiorze. Miejsce pierwsze. Oko Horusa, Rafał Spurna, który opublikował to w ramach wydawnictwa Kurz. Rafał Spurna już w zeszłym roku zachwycił mnie Alchenitem. Oko Horusa jest to kontynuacja jego świetnego trendu przygotowania opowieści, które przekraczają wszelkie granice. Tu nie ma ustalonych norm. Rafał Spurna tworzy przejmujące, wciągające opowieści, które są połączeniem wielu gatunków literackich i zachwycają swoim wykonaniem graficznym. Moim zdaniem Rafał Spurna jest czołowym przedstawicielem polskiego komiksu dzisiejszych czasów. Czas na kolejną kategorię, już trzecią, komiksy niezależne i ziny. I zaczynam od miejsca 10. Battle Code Ragnarok, zeszyt trzeci, przygotowany przez ekipę Jeli Studio. Oni doskonale wiedzą, jak tworzyć opowieści rozrywkowej. Opowieść o kosmicznych wikingach pokazuje, że komiks niezależny może być też świetnym komiksem środka opowiadającym rozrywkową historię, wydaną w nienaganny, staranny sposób, za co należą się wielkie pokłony i oklaski dla studia Jeli.
Czat. Mateusz Wiśniewski i Piotr Marzec. Mateusz jest wielbicielem Stefana Glapińskiego, polskiego twórcy horrorów czasów dwudziestolecia międzywojennego. Świetnie narysowana, wciągająca opowieść, która pokazuje nam, że Polacy nie gęsi i nie muszą się wstydzić swoich horrorów. Miejsce ósme. Czas zachwytu, Mira Morawska. Jak się już jest fanem pewnego zespołu, to się zachwyca. I nikt się nie zachwyca, tak jak Mira Morawska, która w swoim zinie pokazała, jak można przeżywać nowe dzieło swojego ulubionego zespołu. Chapeau bas. Chciałbym tak umieć wyrazić swoje emocje. Miejsce siódme. Szelesty Zin, numer 1. Anna Domańska-Grzyb i Beata Pytko. Jak stworzyć intrygujący zin, który jest połączeniem wielu gatunków literackich oraz wielu form? Odpowiedź przychodzi właśnie od dziewczyn. To, co się wyprawia, w jaki sposób zostało stworzone, jaka filozofia za tym stoi. Chapeau bas. Piękna rzecz, którą polecam każdemu. Rzezin. Wielu twórców kryjących się z ekipą Rzezina przygotowała opowieść grozy numer 3, konkretnie to jest finał tej opowieści, pokazuje, jak można sprawić, że wszyscy z nas będą się bać. A przy okazji prowadzą świetną kampanię crowdfundingową. Chapeau bas. Miejsce piąte. Nana of the Great Horse autorstwa IDB. Jest to twórca poznany przeze mnie na Zinfeście. IDB tworzy mocno oniryczne opowieści za pomocą tuszowanych rysunków i robi to w sposób, który zachwyca i pozwala unieść się wraz z opowieścią i odlecieć w dalekie rejony wyobraźni. Tak, taki efekt na mnie wywołuje ta opowieść. Miejsce czwarte. Ink M. All, Dawid. Tatuator z Zaniemyśla koło Kórnika w województwie wielkopolskim tworzy komiksy. I tworzy komiksy z dystansem. Pierwsza jego pozycja, jak zostałem komiksiarzem mieszkając w dziczy, zachwyciła mnie dystansem do samego siebie, dystansem do medium, jak i form. Ink 'Em All jest to opowieść, jak być tatuatorem, również z dystansem. I za ten dystans należy się właśnie to miejsce w tym rankingu. Miejsce trzecie. Beletrystyka przepracowana. Robert Sienicki, zwany Bele. Po raz kolejny poczucie humoru, dystans, świetne kartonowe rysunki są cechy charakterystyczne twórczości Roberta Sienickiego, który publikuje swój autobiograficzny cykl od wielu lat i pokazuje, że śmiać się można dosłownie z wszystkiego.
Miejsce drugie. Kot 3x3 Łukasz Bał. Finał futurystycznej opowieści napisanej przez Łukasza to jest coś, co lubię. Świetne zwieńczenie historii pokazujące, że wśród polskich twórców mamy kolejne pokolenie czerpiące inspiracje na przykład z twórczości frankofońskich autorów. I to widać po Łukaszu, który napisał piękną, spójną sagę, która wkrótce zostanie wydana przez wydawnictwo Kurz. Miejsce pierwsze. Stachanowiec in Space, część pierwsza, autorstwa Błażeja Kurowskiego. Błażej Kurowski w swoim komiksie pokazuje, jak można stworzyć świetną produkcję, bazując na wzorcach innych osób i zrobić to coś ze własnym wkładem, własną interpretacją, własnym ja. Stachanowiec in Space jest to bardzo polska opowieść, przygotowana w bardzo polski sposób. Świetny pomysł Błażeja przekuty na opowieść, która wciąga i zachwyca swoim wykonaniem. Po prostu chapeau bas, chapeau bas, chapeau bas, powielokroć. Każdy musi poznać tę opowieść, bezwzględnie. I czas na przedostatnią kategorię, czyli komiksy dla dzieci. Tutaj będzie tylko top 5, ponieważ w tym roku wyjątkowo dzieciaki nie chciały czytać komiksów, wolały się bawić w coś innego. No cóż, dorastają. Miejsce piąte. Co za Smerf. Przygotowane przez Tebo, a opublikowane przez wydawnictwo Storyhouse Egmont. Nowa interpretacja Smurfów według Tebo. Są bardziej kanciaste, ale nadal przeżywają te same przygody. I to po prostu zachwyca. Dzieciaki polubiły tę zwariowaną opowieść. Tak, bo one są wyznacznikiem jakości komiksu dla dzieci, a nie dorośli. Miejsce czwarte. Dogman. Dawpilkej, wydawnictwo Jaguar. Przygody Dogmana bawią cały czas. Nawet jeśli to już jest nasta część. Przygody psa policjanta, zwariowane, szalone, od człowieka z ADHD. To samo z miejscem trzecim, czyli Superkot. Przygody Superkota, czyli spin-offu z serii Dogman, również zachwycają wykonaniem i pokazują, jak panować lub też nie nad grupą niesfornych dzieci. Miejsce drugie, Cząberek, przygotowane przez Wiktora Talagę i Aleksandrę Machoń w ramach wydawnictwa Storyhouse Egmont. Cząberek to pewien kotek. I to jest historia właśnie o jego ciężkich przeżyciach. Kotek bezdomny, schronisko, polowanie na niego, a później własny dom. Tragiczna historia, która pokazuje wszystkim, jakie uczucia mogą mieć zwierzęta. Tak, bo każde stworzenie też coś czuje. I to, co nam pokazuje, to jest właśnie wyraz ich emocji, ich własny sposób. Inny niż ludzki, ponieważ nie są ludźmi, a są zwierzętami. Ale nadal cierpią. Świetna robota.
Miejsce pierwsze Kalinka od Karen Sack i Toma Pico, a wszystko opublikowało wydawnictwo Kultura Gniewu. Świetna, fantastyczna opowieść z niesłychanym humorem. Kultura Gniewu ma dobre oko do wyboru właśnie takich opowieści, które są lekko sarkastyczne, zabawne i prawią o wartościach w życiu. I prawią o życiowych wartościach. Kalinka zachwyca swoim wykonaniem, również graficznym, piękne kartonowe rysunki, które sprawiają, że dziećmi wałkowaliśmy te pozycje niejednokrotnie w ciągu wieczornych czytanek. Polecam każdemu rodzicowi. Jako podsumowanie chciałbym przyznać dodatkowe dwie nagrody, wyróżnienia dla dwóch instytucji. Pierwsze z nich to wydawnictwo Labrum za opublikowanie magazynu Metalu Hurlant. Tak, to jest prawidłowa wymowa francuska. Metalu Hurlant, nie Metal Herland czy Hurland, jak każdy co wymawia. Uczmy się języków, rozmawiajmy z ludźmi ich językiem. Dygresji koniec. O co chodzi? Pismo francuskie, które pokazuje, jak można operować formą komiksową, jak można operować dobrym tekstem. Cieszę się, że możemy to czytać w ojczystym języku, a nie po francusku. Bardzo dobra robota wydawnictwa, która przybliża nam tuzy świata komiksu. Drugie wyróżnienie idzie do prowadzącego portal Avalon Marvel Comics.pl. Kuba doskonale wie, jak zapanować nad swoją stroną, jak prowadzić rozmowę w inteligentny sposób, nie pozwalając jednocześnie na hejt i inne negatywne zjawiska występujące często w sieci. To jest miejsce przyjazne, do którego wszystkich zapraszam i zapraszam do kulturalnej dyskusji, którą często tam uświadczycie. A na pewno ze strony Jakuba. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie koniecznie, jakie są Wasze typy na najlepsze komiksy 2024 roku. Czy spotkaliście się gdzieś tam w połowie drogi ze mną, czy też nie. Może zupełnie coś innego. Chętnie zobaczę, co siedzi w Waszych głowach i chętnie z Wami na ten temat porozmawiam. Ja już dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie!
Time to party. Time to party. Let's.